Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Dzisiaj zajmiemy się tymi wcześniej wysiewanymi pomidorami. 2 tygodnie temu był odcinek właśnie z wysiewania tych pomidorów, taka krótka pogadanka o tym, kiedy wysiewać, żeby się z tym nie śpieszyć i tak dalej. Zobaczcie, bardzo wybiegły te moje pomidory, mimo że były doświetlane. Fakt, że mogło się tak też zadziać ze względu na to, że jest tam ciepło w tym akwarium. A tu jeszcze dodatkowo widać, że no pewnie jak już troszkę wybiegły, ta doniczka była wyżej postawiona, to sobie tutaj te listki zaczęło przypalać, więc stwierdziłam, że najwyższy czas wziąć się za nie, żeby je zabrać raz, że z tej mniejszej doniczki, gdzie były wysiane 2 nasionka. Wysiewałam wtedy również Betaluxa i bajaję koktajlową. Bajaja dopiero teraz wzeszła, Betaluxa jeszcze nie ma, dlatego tak jak można było zaobserwować na odcinku z pikowaniem papryki, sobie po prostu podkiełkowałam i wszystkie nasiona pomidorów, które tutaj macie, to są wszystkie, które ja będę w tym roku wysiewała. Będę sobie podkiełkowywała, żeby mieć pewność, że tym bardziej, że ja będę wysiewała bardzo małe ilości tych, bardzo dużo odmian, ale po jednym, dosłownie dwóch egzemplarzach, w niektórych wypadkach może po 3, bo pewnie będę też tam troszkę rozdawała, ale to bardziej te karłowe. Tutaj też troszkę nie sprawdziłam, bo na opakowaniu to jest Marmande, ona nie było napisane, że jest to pomidor wysoki. Na wszystkich jest, na większości. Zaraz sprawdzę, czy jest to na przykład na tych, że wymaga palikowania. No jak jest karłowa, to raczej jest napisane, że jest karłowa. I ja byłam pewna, że to jest karłowa. Jak ona zaczęła mi tutaj rosnąć, mówię, kurczę, coś tak nie wygląda jak karłowy pomidorek. No ale trudno. Wysoki, mnie to w niczym nie przeszkadza. Ratujemy je szybko, bo wiadomo, że wysiewałam po to, żeby mieć coś z nich jak najszybciej. Podlewam, zobaczcie, bardzo obficie przed przesadzaniem. To już mi się też sprawdziło w poprzednich dwóch sezonach. W tym pierwszym, no to tak było różnie z tymi pomidorami.
Ta doniczka jest mniejsza, tutaj przesadzamy do większej i te pomidory będą, tu już przyniosłam tylko z piwnicy starą, żeby pokazać po koktajlówce, później będą na pewno pikowane do tej i te na pewno będą musiały jeszcze raz zostać przepikowane, bo wydaje mi się, że będą tego potrzebowały. Być może będę je dokarmiała w zależności, w jakiej one będą kondycji, do większej i dopiero wtedy te są wysokie, więc one u mnie będą w 20-litrowych donicach. Pomidory bardzo lubią to pikowanie, przesadzanie, tylko też trzeba to robić tak rozważnie, że tak powiem. Wyciągnę je tutaj delikatnie, żeby nie połamać, ale nic im to nie szkodzi, o ile przestrzega się pewnych zasad. Tak jak tutaj na przykład rozdzielę je sobie, to też miało na pewno wpływ to, że one były tutaj dwa w jednej doniczce. Te korzonki są ładne. Ja tutaj zawsze bardzo podlewam, bo zależy mi też na tym, żeby one miały w tym momencie, zazwyczaj tą ziemię to też ja jeszcze z całą taką bryłą, jeśli były pojedynczo wysadzane, wkładałam, dlatego że one mają wtedy tutaj dużo wody i nie trzeba lać nie wiadomo ile do tej doniczki później. No ale tu się to nie udało. Wkładam jak najgłębiej. Później też będzie taka sytuacja, że te liścienie, które tutaj powiedzmy się już nie są w jakiejś super kondycji, co też najwięcej widać po liściach danej rośliny. Więc jeśli wy już powysiewaliście i też wam urosły i też powybiegały, no to ja polecam jak najczęściej, no może nie jak najczęściej, bo bez przesady, ale po prostu je pikować. Nic im nie będzie, nic się nie stanie, żadna tragedia, a wręcz przeciwnie, bo dostaną nowej ziemi. Ja mam tutaj do pikowania i wysiewów. Od razu podlewam, bo one w momencie klapną, jak nie mają tej mokrej bryły korzeniowej, ale też tak ten pierwszy moment to wiadomo, że trzeba podlać dosyć obficie, ale zawsze staram się tak, żeby akurat jeśli chodzi o pomidory, bo w pierwszym moim sezonie to nie za specjalnie mi to wychodziło, bo właśnie jak wspominałam przy papryce, ja mam tendencję do przelewania, to ja sobie tutaj zawsze nalałam za dużo wody i te pomidory średnio mi rosły.
Zobaczymy, czy będą szybko plonowały, czy nie. Szkoda mi trochę tego Betaluxa, że mi nie wykiełkował w odpowiednim momencie, bo one są ogólnie bardzo, bardzo wczesnymi pomidorami, chyba w tamtym właśnie sezonie. To jako pierwsze mi w ogóle wykiełkowały. Przyznać się, kogo już świerzbią ręce, żeby wysiewać. Ja jeszcze się wstrzymuję. Gdzieś za 2 tygodnie na początku marca, w związku z tym, że to kiełkowanie, na przykład akurat jeśli chodzi o Betaluxa czy paprykę, ja sobie tak dam im tydzień czasu na to, żeby je podkiełkować i dopiero będę wtedy je przenosiła do doniczek, już takie podkiełkowane ziarenka, ale nie mogę się doczekać już tych pomidorów. Ale z drugiej strony fajnie, że tak sobie ten sezon zaplanowałam trochę później, bo też trzeba je później jakoś przechowywać, prawda? Delikatnie dociskam, ale bez jakiegoś tam nie wiadomo jak dużego nacisku. Tutaj chyba wlałam więcej. Ja jak sobie teraz posypię je perlitem tutaj u góry, zobaczymy, czy to się będzie sprawdzało. Przy papryce też tak zrobiłam. Chyba najłatwiej oprócz tego, żeby włożyć palec do tej doniczki, żeby sprawdzić, czy już jest sucho, to u mnie fajnie się sprawdzało po prostu podnoszenie tych doniczek. Jak sobie podniosłam i to wtedy czułam, nie? Czy ta ziemia jest już przesuszona, czy jeszcze tam jakaś woda jest. No i oczywiście po roślinie też widać. Szybko poszło, bo to tylko <clears throat> dwie roślinki. Mam nadzieję, że będą ładnie rosły i w miarę szybko plonowały, ale no tak jak mówiłam, na pewno będą przesadzane dosyć często. No i też, tak jak wspominałam, gdybym miała zrobić cały wysiew tych tam powiedzmy około 30 pomidorów, no na pewno bym tego nie zrobiła, bo ja w tym momencie nie miałabym gdzie ich włożyć. Także wszystko z rozsądkiem. Już widzę dużo osób takich nowych, które zaczynają, to ja mówiłam Wam o tych swoich błędach, jakie popełniałam na początku, jeszcze większe niż teraz. I też już widzę na grupach, że czy już mogą wysiewać, zapytania. No to wydaje mi się, że jak ktoś nie ma w ogóle żadnego doświadczenia i lampy, i chociaż jak się ma bardzo słoneczny parapet, no to wszystko może się udać. Ja niestety takich nie mam i u mnie to jest ogromny problem, ale poradzę sobie, mam nadzieję, tym growboxem i mam nadzieję, że te lampy, które kupiłam, dadzą radę na początek, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Nie mam jakiejś uprawy ogromnej tych warzyw, nie żyjemy z tego, to są po prostu tylko nasze takie powysiewane rzeczy, żeby mieć do dodatki do zup, do jedzenia i tak dalej, na przetwory, no ale zobaczymy, jak to tam wszystko powychodzi. Na razie mam nadzieję, że odratowane. Teraz sobie postoją, nie będę ich wkładała pod lampy, żeby sobie tam jeden dzień i jedną noc ładnie tutaj te korzonki się zaklimatyzowały, to na pewno klapnie, bo tak jest, więc też się tym nie przejmujemy i czekamy, aż nabierze sił, bo nie są jakieś nie wiadomo jak wybitne te sadzonki, ale nawet takie można uratować, tak jak mówiłam, później do głębszej jeszcze doniczki, do kolejnej, ale to w trakcie zobaczymy, jak będą rosły. Dzięki, tak na szybko, do kolejnego.